Zapraszam na oględziny mieszkania stumetrowego. Wchodzimy od razu na schody. Pod schodami oczywiście schowek. W schowku pompa ciepła, piecyk i jesteśmy teraz w pierwszej kondygnacji tego mieszkania stumetrowego. Zobacz proszę, jak on wygląda. Tu mamy sypialnię, łóżko, miejsce pod garderobę i proszę uprzejmie salon z kuchnią. Pokój, który możesz na biuro zagospodarować lub pokój dziecięcy oraz łazienkę z prysznicem, mnóstwo miejsca pod szafy. I zapraszam na drugie piętro. Tutaj mamy wyjście na taras, duży taras, który zaraz pokażę. I duża sypialnia. Co jest w tej sypialni? To co lubimy najbardziej, czyli wyjście na bardzo ładną łazienkę, przestronną łazienkę, oczywiście z dużą ilością szaf do zagospodarowania. I zapraszam, wyjdziemy sobie teraz na taras. I to jest duży taras z możliwością przystosowania nawet jacuzzi tutaj.